Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Rayman trzy Hoodlum Havoc. Kontynuujemy naszą przygodę, wycieczkę po wieży Leptysa. Pozbieramy sobie tutaj. O, i musimy oczywiście z nimi wygrać. Ach, nienawidzę tych robotów. Mają dziwne ataki. O, ale chyba jakoś mi to idzie. O, jeden mniej, dobra. To jednego myślę, że pokonamy bez trudu. Nawet gościa nie muszę widzieć. No, trochę oberwałem, trzeba to przyznać. No, lecę Broklumy. Słyszę gdzieś Tinsinów. Nawet chyba wiem gdzie, pamiętam ten moment. Dobra, już we mnie tutaj strzelają. Musimy się udać do góry. Tam do tego jednego. O, moja puszka jest. No jak super. To porazimy go prądem troszkę. Dzień dobry. O, o tym nie zapominamy przecież. Wszystko. Dobra, opuszczę na razie tamte świnki skarbonki. Idziemy sobie dalej. Uuu, żółta puszka. Znaczy, że koniec puszki niebieskiej. Uuu, zawalają się, niedobrze. O kurde. Mm, swędzi mnie łokieć. W takim momencie. O, tutaj się obraca. Dobra, my sobie pojedziemy. O. O, jest ta klatka. Dobra, uwalniamy go. Może dostaniemy coś potrzebnego. Puszkę jakąś. Niezbędną. Okej, rozumiem, że tędy. Żem trafił. Uh-huh. O, tam Knaren, fajny pomnik naprawdę. No, już całkiem wysoko jesteśmy. Sądzę, że upadek z takiej wysokości nie byłby do końca dobry. No i nie sądzę, żeby nam wystarczyło zdrowia na taki upadek. Dobra. Co mamy dalej? Dolecę? Ło. No to było trochę niebezpieczne z mojej strony. A gdybym nie doleciał, to bym musiał helikopterem na dół spaść. I potem wszystko od nowa, więc no. Wow, ta pusz, tej puszki nie zebrałem. Boty!
Jeden musi mi dać niebieską puszkę. Dobra, idą następne. A ten też nie ma nagrody. O, jeszcze jeden gdzieś, jeszcze jeden. Dobra, chodź tu. Oj, nie zdążyłem zrobić uniku. Dobra, i tak nie ma nagrody. Jeszcze jeden. I jeszcze jeden za mną. Boże. No i ile jeszcze? <clears throat> O, ten ma nagrodę, jest. No wreszcie. Można ich pokonywać i pokonywać. Oni nie są wymagającymi przeciwnikami przecież. Uuu. Słyszałem gdzieś Mrokluma. Gdzieś tu jest. No już myślałem. A jednak strzela we mnie. O, po problemie. Niebieska puszka naprawdę jest genialna. Chociaż te nawet najsłabsze ataki są dosyć silne i jeszcze jeżeli się stoi w miejscu i cały czas naciska atak, to yy, rażą prądem. To jest genialne po prostu. Najfajniejsza puszka. Eee, jesteśmy już wysoko, z tego co widzę. Na, przez okna widać chmury. To znaczy, że naprawdę jest bardzo wysoko. Tu mamy kolejną puszkę. Ja jeszcze raz spadnę. O, dobra. Zdrowie, zdrowie, tak jest. Bardzo się nam przyda. Kolejny raz żółta puszka. I jeszcze ich więcej. O, tutaj. Nie zbieram tego wszystkiego. Naprawdę mi się nie chce tego zbierać. O, coś się szykuje. Coś mi się kojarzy, że to już niedaleko zostało. O, witaj, bocie. Jeny, ja cię muszę teraz pokonywać. Aha, jeszcze spadłem. No to był bardzo słabe z mojej strony. Chodź tutaj. Cwaniaku. Aha, a ja się nie chwyciłem niestety niczego, a tam jeszcze są kolce, na które się nadziałem. Dobra. Idziemy. Mhm. O matko. To jest bardzo słabe z mojej strony. Bardzo, bardzo.
Tutaj muszę skakać ewidentnie cały czas, bo inaczej się nie przemieścimy. To jest niebieska puszka i tą puszkę chyba musimy zebrać. Tak, musimy. Tam na końcu jest ta łapka do chwycenia się. No, przedostatnia klatka. Może jeszcze przed końcem yy, wieży Leptysa uda nam się jeszcze jakąś znaleźć klatkę i zwiększyć sobie zdrowie tuż przed ostatecznym, yy, ostatecznym starciem, ostateczną walką. O, a ten cwaniak nie rozbija baloników, kiedy na nich staje. I jak ja mam go teraz pokonać? Baloniki się rozbijają podczas... Dobra, ominiemy go po prostu. Co tam będziemy się z nim bawić? A, to jest klatka. No i mamy więcej zdrowia. Tak jak przewidywałem. Zimno? No, poproszę nagrodę. Już. O, dziękuję. Ym, to sobie rozbijemy. Może akurat... O, kryształek. No, witaj. Uuu. Serio, ta wieża Leptysa jest niesamowicie porypana, że tak powiem. O, tak mi... On gdzie? Ojeny. Biedaczysko. Dobra, w którą stronę? Teraz najdziwniejsze będzie, będą walki z nimi po prostu. Ojej, jeszcze się podwyższa poziom tego czegoś. Dobra, myślę, że będziemy musieli ich omijać po prostu, bo na nic nam się walka nie zda z nimi. Chociaż ten poziom, muszę przyznać, tak powolutku się podnosi. Najdziwniejsze jest to, że balony mi przeszkadzają w tym skakaniu. Te, które są wyżej. Tam jest klatka z Tinsinami. Ale ja nie wiem, czy ja ich uratuję. Tam się sami wykańczają już. O. Pierwsza klatka na, na następne, no, świeże konto. O, tak to nazwę. Dajcie nagrodę już. O, dziękuję bardzo. No. Trochę się pośpieszyłem z tym klejnotem czerwonym, ale okej. Koniec następnego poziomu. No i co nas czeka teraz? Czy to już? Czy to jeszcze nie?
Rayman!
A, no tak, jeszcze to.
Zobacz, co znalazłem! Gdzie tu jest hamulec?
W ogóle o tym zapomniałem.
Globox! Globox! Nic ci nie jest?
Jeden z rzadkich momentów, kiedy Rayman się odzywa.
Eee, trochę się bałeś, co? Podwieźć cię? Ha! Ja nie chcę!
Ale przyspieszy, naciśnij klawisz skoku lub strzału. Jedziemy! O jest.
To my, tatuś i Rej, idziemy!
O kurczę. Tyrym, tym, tym. Na padzie to będzie naprawdę wyzwanie. O.
Rayman, zobacz! Koledzy Andy'ego wpadli się pobawić.
Dawać następny. Yeah. To nie wiem, czy będzie trudne. Szczerze powiedziawszy, yy, szczegółowo tego nie pamiętam.
No, to jest zabawa. Eskadra pięć do szóstki. Nieprzyjaciel na ósmej. Powtarzam, nieprzyjaciel na ósmej.
No w każdym razie, gdyby ich tutaj było za dużo, to oczywiście nie damy rady z tym. Ale tak to spoko. Bez problemu. To jest fajny moment. Taki... To jest coś w rodzaju... Ja bym to porównał do tego momentu, kiedy płynęliśmy statkiem z Globoxem i walczyliśmy...
Ej, Rayman, starczy! Jesteś pewien?
Yy, walczyliśmy z tymi rybami.
Widziałeś te tryby? Niesamowite! André ma fioła na punkcie maszynerii. Bardzo zdolne dziecko.
W tę stronę? W dół czy w górę?
Kurczę, ale ten André ma chatę. W sam raz na imprezkę. Nie, nie.
O.
André, słyszysz mnie? Masz wyrypistą metę.
Au.
Tylko mogłoby być trochę więcej okien. Andy? Chodzą słuchy, że chcesz zawezwać Tetrisa.
Wybaczę, wybaczcie mi, że,
Powiedz, że to nieprawda.
że kaleczę trochę to tą jazdę.
André, złotko, wiem, że jest fajnie, ale nie zachowuj się jak ten brutal.
Ale to nie jest też wcale takie łatwe na padzie.
Uuu, znowu koledzy Andy'ego.
No nie, kurczę. Wystarczy raz nie trafić, a później już nie idzie powstrzymać.
Uwaga, eskadra wieś! Oberwaliście silnik.
O, tamtego ładnie filar zdjął. Okej, dajemy radę. No nie, tego nie, nie. Ciężko jest wycelować. O Jezu. No nie, boję się, że tego mogę nie ukończyć. A nie chciałbym powtarzać tego, taki fail. A. Jeżeli tak dalej pójdzie, to się bez tego nie obejdzie.
Hej, André, bawimy się! Jest super!
Muszę trafić. O nie, no kurde. To jest niemożliwe.
Au. Już mi zdrowie mruga. A to koniec. Dlaczego tutaj nie ma jakichś apteczek po drodze, by się przydały? O, dobra, dobra.
Andy, wiem, że mnie słyszysz.
Jest.
Nie bądź niegrzeczny, przejdź na stronę dobra.
No ale gdyby następny raz była teraz walka,
Widziałeś? Zdaje się, że znaleźliśmy kibelek.
to nie, to nie sądzę, aby mi się udało to przeżyć.
I jaki zapach! Robi wrażenie.
To też jest...
Wygląda na to, że wszystko chodzi tip-top. Żadnych stłuk ani nic.
No i fail. O nie, wszystko od nowa.
Rayman! Zobacz, co znalazłem!
A to już prawdopodobnie trochę trwa, więc no nie wiem.
Gdzie tu jest hamulec? Globox! Globox!
Zrobimy tak.
Nic ci nie jest? Globox!
To będzie koniec tego odcinka.
<laughs> Trochę się bałeś, co?
Ja to przejdę, a następny odcinek zaczniemy już po tym.
Podwieźć cię?
Żeby was tym nie nudzić, bo to może jeszcze trochę potrwać, więc zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania i oglądania. Do zobaczenia, cześć!